Były zarzuty, że ostatnio mało z obory vlogów, a tutaj u mnie spore zamieszanie. W sierpniu było około 15 porodów, także naprawdę fest. I jak porody, to wiadomo też problemy. To nie tylko tak, że sobie się krówka cieli, od razu mleczko daje i jest wszystko elegancko. Tutaj o jedna pierwsza koleżanka zapalenie wymienia dostała, ale ona była problemowa od początku, także to najmniejszy problem. Jedną sztukę tylko jej nie znajdę teraz. Doma ciało obce, ale chyba wrzucenie magnesa pomogło, także jeszcze raz apel do wszystkich, niech nie wyrzucają śmieci na łąkę, bo później te zwierzęta niepotrzebnie cierpią, także chyba się udało coś stalowego, albo po prostu przeszło coś innego miała, bo naprawdę kilka dni się męczyła krówka. Jedna sztuka tutaj jest z podejrzeniem trawieńca, tylko on jeszcze tam, można powiedzieć sobie, faluje. A na końcu mamy wczoraj robione dwa trawieńce natroki. No, ostatnio właśnie wychodziły te natroki, także miejmy nadzieję, że... O, tutaj słabo widać nawet, ale mniejsza o to, że po prostu wyjdą. Tak to u mnie się dzieje w oborze, nudy nie ma, jest wesoło, więc przejdźmy do tematu. W dzisiejszym vlogu chciałbym pokazać mój patent na tanią, bezkosztową oborę, po prostu taki cielętnik, no bardziej wiatę do zimnego chowu. Generalnie zimny chów bardzo interesuje mnie ostatnio, bo to jednak koszty obniża znacząco. No i te zwierzęta są zdrowsze. No jedynym tutaj problemem jest sroga zima, ale można tą wiatę jakoś zabezpieczyć i też żeby działało. Także nie przedłużając, w dzisiejszym filmie pokażę Wam taką oto wiatkę dla bydła, którą niedawno skonstruowaliśmy. Ona powstała z odpadków, można powiedzieć z tego, co zalegało, jakieś stare belki z przebudowy, z rozbiórki leżały, troszkę nowych gdzieś tam zostało. I tak wszystko się zebrało do kupy i taka powstała o wymiarach 7 na 3. Jeszcze będzie przedłużona o kolejne 4 metry, czyli będzie 11 na 3 metra, 33 metry, tak żeby tak około 12 sztuk takich cieląt odsadków sobie chodziło. No i cóż, no dla mnie takie rozwiązanie jest dużo lepsze niż jeżdżenie gdzieś, no wiadomo, na tej drugiej filii, trzymanie, przewożenie tego bydła, dowożenie im pokarmu. To jednak jest trochę kłopotliwe, a co na miejscu, to na miejscu. Także, no cóż, Powiedziałem, że to z resztek przegrody były też ze starych kojców wykorzystane, no ale to też można niskim budżetowym kosztem gdzieś na złomie kupić odpadki, bo tutaj profile to wiadomo długie nie muszą być, a nawet jaki potrzebny jest długi na dolny czy górny, to można sobie spokojnie zespawać z dwóch i taką barierkę zrobić naprawdę fajnie. No i cóż, no otwierane przegrody przednia i tylna, żeby tutaj łatwo było wybieranie obornika. I jak tutaj ma funkcjonować taki obiekt? Pokrótce będzie tutaj, będą wypuszczane tam sobie na końcu silosu ustawię rząd bel. Otwiera, zabiera się tutaj wodę. O wodzie to za chwilkę jeszcze przyjdziemy. Otwiera się tą przegrodę, wygania się sztuki. Ta przegroda też jest, można powiedzieć, na drugą stronę przewalana, także można odgrodzić, ale z doświadczenia wiem, że te sztuki będą się z powrotem pchały do środka, czyli trzeba będzie zamknąć. Tutaj jedna osoba będzie pilnować i w międzyczasie szybko ładowarką opróżni się obornik bezpośrednio na tą, czy też na tamtą płytę, gdzie tam będzie luźniej. Tamten obornik kilka łyżek się wyrzuci, już właśnie się zbliża taki okres do wyrzucania obornika. Karmienie z reguły jest wozem paszowym zadawane, ale dzisiaj wyjątkowo tam została mi ostatnia belka z zeszłego roku z sianokiszonki, a że ładowarki tutaj naprawa trochę się przeciągnęła, więc tak na szybko była wstawiona belka i podwiezione tutaj sianokiszonka i samą sianokiszonkę jedzą. Teraz temat wody. Na razie na szybko jest zrobione coś takiego. Tutaj stary wóz służący do pojenia krów na pastwisku z poidłem na końcu. Raz w tygodniu się go zalewa, 1000 litrów spokojnie na tą obsadę starcza. Po prostu na razie jest tak, nie chcę tutaj kuć betonów i doprowadzać wody, bo gdzieś tu były i tak duże mrozy przymarzło, tylko po prostu na zimę obstawię to belami, folią jakąś ocieplę i wstawię mauzera, żeby on mniej miejsca zajmował i na tej zasadzie taki mam przynajmniej plan. A jak będą naprawdę srogie mrozy, no to jakaś wanna i nalewanie wody z tego mauzera na paleciaku go podwożenie i zalewanie tej wanny, no na tak jakoś to przetrwamy. Tak mi się wydaje. Co do planów na taki obiekt, no to tak jak wspominałem, o 4 metry go przedłużę. I tutaj widzicie, on jest w silosie zlokalizowany, ale to jest budynek przejściowy. To jest tylko, powiedzmy sobie szczerze, na rok, może dwa. Taki obiekt, bo szkoda mi się pozbywać materiału hodowlanego, genetycznego. Bo naprawdę fajne są jałóweczki genetycznie, pod tym kątem, produkcyjnie też. A na remont stada, na wymianę po prostu tych starszych sztuk nigdy tego nie jest za dużo, więc szkoda mi się pozbywać, żeby później dokupować jałówki cielne, także to jest bezsensowne. Lepiej tutaj, wiadomo, każdy wie, na swoim materiale się wychodzi. Dlatego też Na szybko taki obiekt. I on też posłuży mi tutaj pomocą, kiedy będzie pewna transformacja tutaj obiektów inwentarskich, żeby gdzieś część bydła wepchnąć. Można będzie tutaj zrobić wybieg do końca silosu, a tutaj tylko te właśnie przedłużenie, jak będzie 11 metrów stołu paszowego i kawałek zadaszenia, a reszta będzie młodzieży mogła sobie pod chmurką wypoczywać, czy też nawet ogrodzić tamtą łąkę dalej i taki wybieg. Także tutaj no, ten obiekt nie jest jakoś tam, można powiedzieć, długofalowo, ale też można powiedzieć, że to jest taka nauka doświadczenia tego zimnego chowu, o którym wspominałem na początku, bo nie ukrywam, w tym jest potencjał. Jednak teraz koszty stali, ogólnie koszty budowy są kolosalne i budowa budynków inwentarskich takich z prawdziwego zdarzenia na bogato, no to naprawdę trzeba mieć gruby portfel, grubo wypchany, żeby coś zrobić i kiedy to się zwróci przy obecnej opłacalności, no to jest naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, dlatego też takie alternatywne obiekty wchodzą w grę. No tutaj no jedynie mnie kosztowała rynna z korytkiem i troszeczkę śrub, wkrętów, blach do łączenia takich tematów. Dla osób, które są zainteresowane budową takich obiektów, no to wiadomo, tutaj nie trzeba jakiejś wielkiej filozofii, jakiejś wielkiej ciesielki, żeby to zrobić. Nawet krokwie tutaj tata zaciesywał, ale to i bez jakiegoś tam większego zaciesania można zrobić taki dach po prostu dla laika, położyć nawet w ogóle bez zaciesywania, tylko ją wkrętami przykręcić i też to będzie się trzymać. Tylko jak robicie obiekty takie, tego typu z drewnianej konstrukcji, najważniejsze w nich są odkosy, żeby ten budynek się po prostu nie złożył i trzeba zabezpieczyć to zarówno w obu osiach po prostu, żeby przód, tył się nam nie położył odkosami i lewa, prawa też trzeba to jakoś zabezpieczyć i wtedy to będzie stało. Tutaj naprawdę jakiejś tam filozofii nie ma. Sugerowałbym nie rzadziej jak co 4 metry stójki stawiać i powinno stać. Także tutaj przyjeżdża już mechanik kończyć naprawę ładowarki, a ja się żegnam i to by było na tyle w dzisiejszym filmie.